Trzy sposoby na sprawne planowanie pracy. Sposób numer 1. Spotkania weekly. 30 minut, które zmienia wszystko. Stały termin, raz w tygodniu. Agenda. Nad czym pracujemy w tym tygodniu? Co jest priorytetem? Co może poczekać? Gdzie są ryzyka? Lider nie jest tu dyktatorem, jest osobą porządkującą. Sposób numer 2. Model OKR. Stosują go takie firmy jak Google, Spotify czy Allegro. Działa w cyklu kwartalnym. Ustaw cel. Ambitny, inspirujący i jakościowy. 2 na 8. Szacuj wyniki. Konkretne, mierzalne wskaźniki, po których poznasz, że cel został osiągnięty. Przykład? Poprawa doświadczenia nowych pracowników. OKR pierwszy to skrócenie czasu onboardingu o 20%. OKR drugi to wzrost oceny onboardingu w ankiecie powitalnej do minimum 4,5-5. Dzięki OKR zespół wie, co naprawdę się liczy. Sposób numer 3. Tablica Kanban, Trello lub Planner. Wizualne przedstawienie zadań według schematu. Do zrobienia, w przygotowaniu, zrobione. Pomaga widzieć pracę całego zespołu, przeciwdziałać przeciążeniu, uczyć się odpuszczania i domykania. A jak to jest w Twojej firmie? Z jakiego sposobu na sprawne planowanie pracy korzystasz?